Pan senator Paszkowski. Proszę bardzo, ma pan minutę, panie senatorze, i proszę się podjąć wysiłek, aby się...
Panie ministrze, ja wrócę do swego pytania, bo nie otrzymałem od kolegów odpowiedzi, pan też się do tego nie odniósł, bo jak rozumiem, proszę potwierdzić, jeżeli się pisze, że w każdym systemie czasu pracy można stosować ten wydłużony okres do 12 miesięcy, to dotyczy również pracy w ruchu ciągłym, pracy przy pilnowaniu. Dobrze myślę, panie ministrze?
No, przy pilnowaniu mienia to może pan pracować teraz 24 godziny.
Jasne, no ale tam jest jednomiesięczny okres rozliczeniowy, a tutaj możemy wprowadzić do 12 miesięcy przy pilnowaniu na przykład.
We wszystkich systemach czasu pracy ustawa przewiduje wprowadzenie możliwości wydłużenia okresu rozliczeniowego, o ile ta możliwość zostanie wyrażona w porozumieniu z reprezentacją pracy.
Ja rozumiem, bo są i również na przykład artykuł 137 dotyczy powiedzmy ochrony mienia i tak dalej, gdzie są na przykład 24-miesięczne czasy pracy w okresie rozliczeniowym jednego miesiąca. Czyli ja mogę sobie wyobrazić, że taki czas pracy można wprowadzić 24-godzinny w okresie rozliczeniowym 3 miesięcy, 6 miesięcy, według tego rozwiązania, które Państwo proponujecie. I jak to Pan, że tak powiem, widzi, jak to wprowadzenie? To jest moje pierwsze pytanie, bo Pan potwierdził, że te przepisy wyjątkowe będą jednak stosowane zgodnie z tym paragrafem drugim artykułu 199. Bo ja sobie mam trudności z wyobrażeniem takiej sytuacji. Drugie pytanie mam takie, a mianowicie Państwo wprowadzacie ten obowiązek, żeby kopię porozumienia przesyłać do Państwowej Inspekcji Pracy.
Tak, słucham.
I w zasadzie z jakiego przepisu wynika, że Państwowa Inspekcja Pracy ma przeanalizować, zatwierdzić i tak dalej, i tak dalej? Czy wystarczy, że otrzyma tą kopię pracy, tą kopię powiedzmy porozumienia? Jaka była praktyka, po jakim okresie ewentualnie od wprowadzenia takiego systemu w tym poprzednim okresie? Państwowa Inspekcja Pracy interweniowała, dużo było tych interwencji w stosunku do wielkości powiedzmy tychże zawartych porozumień, czy w każdym przypadku interweniowała? I mam też takie pytanie do pana, a mianowicie, czy mógłby pan, bo pan się odwołuje do tego raportu Państwowej Inspekcji Pracy, ja w tej chwili nie mam wiedzy na ten temat, ale bo dobrze by było mieć takie rozróżnienie. W wielu przedsiębiorstwach, powiedzmy, w których funkcjonują związki zawodowe, w tych, pan mówił tam o 1000, nie, czy o 100, z 1100, zawierano te porozumienia, powiedzmy, gdzie działały związki zawodowe i na jakim to było szczeblu? Układ zbiorowy, porozumienie z zakładowymi organizacjami pracy, a w ilu Powiedzmy z tą reprezentacją pracowniczą, bo to przeważnie ta reprezentacja pracownicza jest w tych mniejszych zakładach pracy, tak mi się przynajmniej wydaje. I to by było też ważne. I jest jeszcze takie pytanie, czy jak wygląda, bo jak rozumiem te rady pracownicze, te reprezentacje pracownicze są oparte o tą ustawę z 2006 roku, tam bodajże o informowaniu i konsultacji z pracownikami. Ja pamiętam, że jak myśmy bodajże w 2008 nowelizowali tą ustawę, to tam był przedstawiany taki problem, że w zasadzie w bardzo istotnej części takich zakładów, w których miały powstać te rady, one nie funkcjonowały zupełnie. Jak wygląda w tej chwili sytuacja z tymi radami? I jeszcze ostatnie moje pytanie to takie, bo tutaj jest przywoływana kwestia z tak zwaną tą minimalną płacą, że to ma być ta gwarancja.
Panie senatorze.
Jak to się ma, powiedzmy, może mieć się do tej zasady z kodeksu pracy tak zwanego przestojowego? Czy w przypadku, kiedy byście Państwo nie wprowadzili tej regulacji, to by wchodziło, że tak powiem, te przestojowe? Bo być może w indywidualnych przypadkach tam jest inna podstawa do ustalania tego przestojowego i wtedy by wychodziło, że taki pracownik będzie otrzymywać, może otrzymywać wyższe wynagrodzenie. To chciałbym poznać. I jeszcze mam też zasadnicze pytanie dotyczące, ostatnie pytanie, a mianowicie, czy Państwo prowadzicie analizy, w szczególności dotyczących mniejszych zakładów pracy, gdzie, jak kształtują się wynagrodzenia i jaki procent takich zakładów jest, że według statystyk minimalna płaca jest tam gwarantowana pracownikom lub niewiele odbiegająca od tej wysokości, bo to jest problem, który nie wiem, czy pan minister potwierdzi, czy nie potwierdzi, to jest problem w zasadzie dotyczący naszej gospodarki, wiążący się tak zwaną szarą strefą, gdzie się pracownikowi, że tak powiem, zagwarantuje tylko minimalne wynagrodzenie lub niewiele odbiegające od tego wynagrodzenia, a wiadomo, że jakieś tam dodatkowe gratyfikacje z tytułu pracy no idą, że tak powiem, poza obiegiem i tu pan się nie spodziewa, że powiedzmy również przez takie tutaj propozycje odnośnie czasu pracy nie będzie ulegało petryfikacji taki system funkcjonujący przynajmniej w części naszej gospodarki.
Panie senatorze.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie senatorze. Liczyłem po cichu, że zmieści się pan w 2 minutach. Było znacznie dłużej. Proszę brać przykład z pani senator Czudowskiej, która jest naprawdę.
Prywatyzacja to tu działa?
No, Zaraz, zaraz zapytam. Teraz bardzo proszę pan senator Rulewski. Bardzo proszę.
Dziękuję.
Minuta czasu.
Panie ministrze, o tak, to się będę spieszył. Proszę pana, czy nie wyda... jakby pan odpowiedział na zarzut, że rząd w tej swoistej mediacji, bo moim zdaniem powinien pełnić funkcje mediacyjne, posunął się daleko, wprowadzając taką sztywną regulację na czas nieokreślony, czy też jak ktoś mówi, opozycja to mówi, że poszedł na całość, zważywszy, że przecież w obecnym kodeksie pracy w artykule 241 łamane przez 27 jest przewidziana możliwość zawieszania bądź ograniczania norm kodeksowych w przypadku trudności, a ja rozumiem, że tą trudnością jest na przykład brak zamówień, spadek zamówień. To jest pierwsza sprawa. A z drugiej strony będę bronił pracodawców, a właściwie właścicieli. Pan bardzo chwali i powołuje się na pakiet. W pakiecie rzeczywiście była ta norma przyjaźnie przyjęta, wynegocjowana z związkami zawodowymi, ale też było postanowienie, że w podobnym przypadku, gdy zabraknie zamówień, pracodawca otrzymuje pomoc ze strony chyba Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych. Innymi słowy, ta krążąca tutaj po tej sali minimalne wynagrodzenie było płacone pod pewnymi warunkami oczywiście z Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych. Zatem pytanie jest, dlaczego nie powtórzył pan minister, czy też rząd tego kroku, żeby wykorzystać środki Funduszu Gwarantowanego Funduszu Świadczeń Pracowniczych w stopniu pełnym lub może częściowym, zwłaszcza że tam są nadwyżki w tym funduszu, duże nadwyżki.
Dziękuję, panie senatorze. I pan senator Bierecki, bardzo proszę. A przecież zrezygnowałeś.
Dwa pytania, szybciutko postaram się.
Aha, dobrze. W następnej turze.
Dobrze. Dwa pytania króciutkie. Zauważyłem w opinii złożonej do projektu złożonej przez pracodawców Rzeczpospolitej, że oni przewidują, że powstanie możliwość dwukrotnego przybywania do pracy przez pracownika w związku z tym elastycznym czasem pracy. Że w ciągu doby pracownik będzie mógł przybywać dwukrotnie do miejsca pracy. Moje pytanie dotyczy tego, czego brakuje w związku z tym w tej ustawie, no bo brakuje tutaj zmiany stosownych regulacji dotyczących kosztów uzyskania przychodu ze stosunku pracy, tych rozliczanych w PIT-cie. Te koszta to są przeznaczone na dojazd do miejsca pracy.
Rozumiemy, że do tej pory w związku ze zdobyczami klasy robotniczej, jak to nazywał jeden z moich przedmówców, pracownicy przybywali do pracy jednokrotnie i to uwzględniały przepisy podatkowe. Pracownik dojeżdżający do miejsca pracy 139 zł 6 groszy miesięcznie. Pracownik, który mieszka w tej samej miejscowości, gdzie znajduje się zakład pracy, 111 zł i 25 groszy. No i teraz jest pytanie o brak korelacji tych przepisów z przepisami podatkowymi dotyczącymi właśnie tych kosztów uzyskania przychodu ze stosunku pracy. Jeżeli państwo polskie dopuszcza teraz, że pracownicy będą mogli wielokrotnie zjawiać się do pracy, to ten koszt dojazdu do miejsca pracy w podatku dochodowym od osób fizycznych powinien być także zauważony. Ta zmiana powinna być zauważona. To jest pierwsza rzecz. Dlaczego jest istotne wytknięcie tego braku? Ponieważ widziałem takie orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, który mówił o tym, że przepisy mogą być niekonstytucyjne z powodu braku istotnych uregulowań. Ja uważam, że to uregulowanie podatkowe związane z uelastycznieniem czasu pracy i faktem, że pracownicy będą przybywali dwukrotnie do miejsca pracy w czasie dnia, mogą przebywać, jeżeli tak to zostanie uregulowane w ich zakładzie pracy, powinno znaleźć swoje odzwierciedlenie także w kwestii wysokości kosztów uzyskania przychodu ze stosunku pracy rozliczanych w PIT. I to jest brak, który chciałem wytknąć i zadać pytanie, czy rząd zamierza dokonać takiej zmiany w ustawie o podatku dochodowym od osób fizycznych. Drugie pytanie szybciutko. W tejże samej opinii pracodawców Rzeczpospolitej znalazłem bardzo krótką opinię, krótkie zdanie, które mówi, że ta ustawa obniża koszta pracy. Koszta pracy. Czy rząd ma wyliczenia, o ile obniża koszta pracy i w jaki sposób?
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, panie ministrze.
Szanowni Państwo, no rzeczywiście bardzo dużo wątków, tutaj pytań bardzo szczegółowych pana senatora Paszkowskiego. Na niektóre odpowiem z pamięci, na inne będziemy odpowiadać na piśmie. Przepraszam?
Nie, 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 nic.
Tak.
Pan senator Wojciechowski się żegna.
A mianowicie, jeśli chodzi o te proporcje, jeżeli chodzi o związki zawodowe, to jest mówię z pamięci, moim zdaniem około 20 układów zbiorowych zostało podpisanych i ponad 300, 330, 335 porozumień związków zawodowych. Pozostałe porozumienia to były te porozumienia, które były zawarte z reprezentacją pracowników wybraną w trybie udanego pracodawcy, czyli na te 1075 to jest powiedzmy tam poniżej 400 to były porozumienia ze związkami zawodowymi, pozostałe to byli ci pracownicy. Ten raport, do którego się odwołuję tutaj i w którym znajdzie pan senator i państwo znajdą te wszystkie szczegółowe dane Państwowej Inspekcji Pracy można znaleźć na stronie Ministra Pracy i Polityki Społecznej, to potwierdzam z całą pewnością, czy na stronie Państwowej Inspekcji Pracy nie jestem pewien, natomiast na naszej stronie tak. Jeżeli byłoby oczekiwanie z państwa strony, to oczywiście możemy stosowny link tutaj przesłać. Pan pytał również
Panie ministrze, szukałem, nie mogę znaleźć tego.
na stronie Ministra Pracy i Polityki Społecznej.
Nie, nie.
To ja poproszę o link dla państwa.
To proszę się skonsultować tam może z pracownikami.
Są technologia XXI wieku, może byśmy teraz znaleźli, dobrze?
Oczywiście.
Gdybym mógł panie prosić, ja wtedy publicznie tutaj podam informację dotyczącą, jaki to jest link. Możemy prosić? Ja zwracam się do ekspertów Ministra Pracy i Polityki Społecznej. Czy mogę teraz poprosić w trakcie posiedzenia, żeby został przesłany do nas link do strony, na której jest raport, do którego staram się mniej lub bardziej udolnie odwołać?
I pod adres pana senatora Borowskiego również, tak?
Przechodzić do następnych pytań, tak? Dobrze.
Oczywiście, bardzo proszę.
Teraz jeśli chodzi o pytanie pana senatora Rulewskiego w kwestii mediacji. Otóż chcę uspokoić pana senatora. Projekt dotyczący tak zwanej ustawy antykryzysowej BIS, czyli związany z tymi dodatkowymi środkami dla pracodawców, którzy znajdują się w szczególnej sytuacji, w której w firmie, gdzie spadają obroty i tak dalej, o czym pan mówi, który był łącznie w ustawie antykryzysowej ze zmianami dotyczącymi czasu pracy, jest procedowany. W Ministerstwie Pracy i Polityki Społecznej został przygotowany taki projekt, jest, o ile mi wiadomo, w trakcie konsultacji międzyresortowych. Nie chcę też z całą odpowiedzialnością o tym mówić, to rynek pracy, że tak powiem, prowadzi ten projekt, ale te rozwiązania, które zostały ocenione pozytywnie z poprzedniego rozwiązania antykryzysowego, również są procedowane, tyle że w innym projekcie ustawy. Natomiast w odniesieniu do tych dwóch rozwiązań, możliwości wydłużenia okresu rozliczeniowego i ruchomego czasu pracy, uznaliśmy, że to jest na tyle omówione, na tyle przegadane w Komisji Trójstronnej, że projekt w takim, a nie innym kształcie możemy przedstawić pod obrady parlamentu. Jeżeli chodzi o pytania szczegółowe znów pana senatora Biereckiego, tak?
41, 27, możliwość zawieszania przez 3 lata w przypadku trudności układów.
Tak, to panie senatorze, to tu jesteśmy wobec następującego pytania. To znaczy, jakby w pana pytaniu w podtekście jest diagnoza, że ta możliwość,
Nie.
znaczy, że możliwość wydłużenia okresu rozliczeniowego i ruchomego czasu pracy jest złem koniecznym.
Bo tak ja rozumiem pana pytanie, że pan uważa, że to jest tylko w sytuacji przejściowej, trudnej, kryzysowej, w której można tak zawiesić i w której można tak. My w naszej ocenie, zarówno doświadczenie nas tego uczy, jak i kontekst europejski, jest rozwiązaniem dosyć neutralnym. To znaczy nie jest rozwiązaniem idealnym, nie jest rozwiązaniem doskonałym, ale jest rozwiązaniem, które no, jeśli mielibyśmy do czynienia z sytuacją, było wprowadzone w sytuacji zagrożenia kryzysem, jest wprowadzone w sytuacji, powiedzmy, ogólnie znanych problemów w Unii Europejskiej, spowolnienia gospodarczego i tak dalej. Natomiast czy jest rozwiązaniem, które mielibyśmy ocenić wyłącznie jako rozwiązanie takie nadzwyczajne w tych najtrudniejszych sytuacjach? Czas pokaże. Wydaje się, że jeśli będzie wykorzystywane w sposób taki neutralny, jak było w przypadku ustawy antykryzysowej, czyli oszczędnie powiedziałbym, nie lawinowo i z takim umiarem właśnie, no to okaże się, że dla pewnych firm, dla grupy firm czy zakładów będzie to instrument, który może funkcjonować w dłuższym okresie czasu. Ale tak jak podkreślałem, będziemy to oczywiście monitorować. Teraz kwestia następna, a mianowicie przechodzę do pytań szczegółowych pana senatora Biereckiego. W mojej ocenie nie jest to brak dotyczący tutaj PIT-u. Wydaje mi się, ale tu mówię tylko taka reakcja, mój pogląd, odpowiemy na piśmie, dlatego że nie chciałbym tutaj nieodpowiedzialnie jakichś odpowiedzi udzielić. Natomiast w mojej ocenie ta nasza regulacja wprowadza pewne wyjaśnienie, nazwijmy to interpretacyjne, dotyczące pracownika, który składa wniosek do pracodawcy, że z jakichś określonych powodów chciałby przerwać pracę w danym dniu. Myśmy rzeczywiście do tej regulacji wprowadzili takie rozwiązanie, w której ten pracownik będzie mógł przerwać tę pracę, bo nie mówimy teraz o przerywanym czasie pracy, który jest znaną instytucją w kodeksie, więc może uściślijmy tylko, w jaki obszar spraw pana senatora interesuje mnie, wtedy będzie łatwiej na piśmie odpowiedzieć, dlatego że czy mówimy o przerywanym czasie pracy, czy mówimy o przerywanym czasie pracy. No to jest instytucja, która funkcjonuje w kodeksie, nie jest nowym rozwiązaniem. Nowością w odniesieniu do przerywanego czasu pracy jest tylko możliwość zastosowania trybu wynikającego z porozumienia z partnerami społecznymi. Dotychczas w układach zbiorowych była taka możliwość oraz w przywoływanym już wcześniej przez pana senatora przypadku właśnie osób fizycznych będących pracodawcami i w rolnictwie i w hodowli. Tak odtwarzam z pamięci. W mojej ocenie nie ma tutaj zaniedbania, jeżeli chodzi o ustawy dotyczące finansów. Spoglądam jeszcze w stronę ekspertów, którzy to potwierdzają, ale dla pewności oczywiście udzielimy też odpowiedzi na piśmie na to pytanie.
Dziękuję.
Nie chciałbym występować tutaj w roli reprezentanta czy adwokata konkretnego stanowiska wyrażonego przez konkretnych przedstawicieli pracodawców. Sugerowałbym może, jeśli taka jest ocena pracodawców RP, bo ich ekspertyzę pan senator tutaj przytoczył. Z naszej strony oczywiście też możemy jeszcze bliżej dyskutować na ten temat z pracodawcami. Myślę, że to jest niejednoznaczna sytuacja i skoro pracodawcy RP taki jednoznaczny pogląd wyrazili, to raczej w ich stronę bym sugerował adresowanie tego pytania.